Siemano, z tej strony ja MWK, jesteśmy w kolejnym filmie na moim kanale. Jak możecie zauważyć, jest ze mną dzisiaj Doknes i będziemy w dzisiejszym filmie reagować na place'y w Minecraft, więc możecie zostawić na starcie łapkę w górę, no i oczywiście zasubskrybować. Czemu mają Doknes zasubskrybować?
Bo szkoda by było przegapić takiego materiału.
Dokładnie, więc mordeczki, lecimy sobie z pierwszym filmem. Okej. O kurde, co jest? Chłop niewidzialny.
Ty na podce niewidzialności.
Pa, rozwali go. Co? O chłopie! O chłopie, co jest?
MLG. A to był przypadek tylko.
Co jest? Co jest?
Leave a like and subscribe in the next 5 seconds, or I will put honey in your pasta.
O! Oła! Ej, to musiało boleć, to musiało naprawdę boleć. Ej, w ogóle stary, że ludzie takie place'y robią, stary, na Skyblocku, nie?
Easy? Fight! Oh! I'm literally the most insane player to ever exist on this planet.
W sensie na tym, na Skywarsach.
No, no.
When you misclick.
Chłopie.
Bo to jest jakiś taki podobno bardzo...
Bedrock
O nie, najgorzej, najgorzej.
Ja myślę...
Załamka. Pa! Załamał się chłop, już wpadł do lawy.
This guy's invis again? Are you kidding me?
Co jest? Co jest?
Oh my gosh!
Co jest?
No way!
Ale jazda to było.
No ej, mocno to było, stary.
To było mocne.
It was fake water.
Co? Aha!
To była fejkowa...
Stary, w tym.
Okay, please forgive me!
Oj, to było mocne tam.
Forgive me!
A, to było bardzo mocne.
To było bardzo mocne, no. <laughs> Jaki dźwięk w ogóle, co jest?
Ej, ale ten cauldron wcześniej naprawdę mi rozwalił mózg, stary.
No, trochę tak. Oho, jest jakaś laseczka.
Please, no!
Sklirowała. Sklirowała sobie ekwipunek!
Nope.
Ej, on naprawdę...
Bo nie ma wody w piekle!
Ej, ale on myślał, że to zadziała? On naprawdę myślał, że to zadziała? Co jest?
Co się stało?
Co się stało? Ej, czego... Przelatując go... Co jest? Mocno, mocno.
Oh my god.
O
Wow, Zoomers L, Rage quit like a soy, banning Vatican.
Ta, ten hit, ja nie rozumiem.
<laughs>
<laughs>
O nie.
Ty chce się mi przyznać do błędu.
O, co jest? Co jest?
Gappy V was killed by
Ej, to było za mocne.
To było mocne.
To było mocne.
I put it too high!
On ma kubek, stary.
Wow.
Clip it please w ogóle.
To ostro, ostry farcik. <laughs> Ej, po prostu spadł, tak?
<laughs> Po prostu spadł.
Okej, to było dziwne.
His teammate deflected the fireball midair.
Co?
Ej, to jest...
Co?
Człowiek... Ej, nigdy czegoś takiego na Bedwarsach nie widziałem, stary, nie?
Ale im zrobili
Jo, mocno, naprawdę mocno to było, no.
When you play Minecraft for the first time,
Co się stało?
Co on tu zrobi?
O nie.
Co jest?
Wait, wait.
W sensie...
A on pierwszy raz grał w Minecrafta chyba.
Co jest? Ej, ale jak można się na coś takiego nabrać?
Nie, myślę, że go jakim jeszcze trafił. Co jest?
O co tu chodzi? Co? Co?
<laughs> Ale to się nazywa trickshot.
Co jest? Jak on to zrobił? Co jest? Co jest? Jak to się stało?
she tried to mine gold with a gold pickaxe.
O nie. I siedzi taka, wiesz, taka wychillowana, rozwaliła jedno, kopie drugie.
No. <laughs> Tak, nic jej nie wypada.
<laughs> Nic, ale z buzią otwartą.
<laughs>
Ej, stary, mocne rzeczy w tych Skywarsach się dzieją, naprawdę.
Pa, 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 ty! Stary, jaka ta w ogóle? Ej, co jest?
Co? Iron Skillsem!
Chłop, co odwalił? Ej, nie gadaj. O nie, o nie. O nie. Jeszcze gravelem, stary, próbował się chłop wyratować, nie?
Pa.
Co jest? Co jest?
Nie.
Chłop nie ogarnia, pa! Co jest?
Yo, let's go.
Co tu się wydarzyło w ogóle? Ej, ładnie, ładnie.
O kurcze.
<laughs>
Przykro mi bardzo.
Chłop chyba się wkurzył, walnął w biurko, stary, wszystko poleciało.
Rozwalił coś.
<laughs> Co jest? Chłop go zamknął w obsydianie!
O! Obsydianie go za...
Pa!
What? What? Follow me, follow me, follow me.
Najgorzej!
Follow me. What the
<laughs>
George, George, you fell in the lava?
Yeah.
O nie, najgorzej. Co? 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 Co?
Co się stało w ogóle?
Ej, ja nie wiem, czy ja bym dał radę coś takiego zrobić, stary. 3 razy pod rząd.
Ej, stary, jestem ciekaw, czy naprawdę to jest tak, że możesz się nauczyć tego walenia wiadra, czy to po prostu ludzie mają cheaty do tego?
Ja myślę, że normalnie można walnąć wiadro, stary, i...
Ale dostał lepę.
No.
He threw the ender pearl up after putting down TNT and teleported right next to the bed.
Okej. Aha, okej.
Let's go.
To wybuchło w tym czasie, wiesz, o co chodzi?
Tak, a tamten typ za nim pobiegł.
Ta. Ej, ale mocno, mocno przekminione, no.
J'ai eu de la chance, mais normalement il est mort. Et c'est la victoire!
Ale to była mocna...
Jeszcze fajerwerkę chłop wystrzelił w
He
To była mocna akcja w
ogóle, nie?
actually flew too far.
ogóle.
Mocno, no. O nie!
The creeper's not...
Najgorzej!
<laughs> God.
Najgorzej!
<laughs>
Wait, what?
Tam przynajmniej się śmiał, a nie płakał.
Tak, dokładnie. Chociaż nic nie rozwalił, stary.
Wait, he did, yeah.
No.
Wait, how did you do that?
Jej! Pa!
Ale przez przypadek!
Stary, z takiej odległości w ogóle trafić, co jest? Jakim fartem? I wygrał, bo to był ostatni typek w ogóle, co jest?
Mocne.
Co?
Nie.
Jeszcze na hardkorze, najgorzej! Na hardkorze.
O, no tak, dlatego oni tam tak płaczą.
Co to było? O co tu chodzi?
Co?
Chleba, ej, słyszałeś? Chleba, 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 chleba! Ej, w endzie też wybucha... Ej, ja o tym nawet chyba nie wiedziałem, że będzie
To jest wszystko mocne, co się tu dzieje.
Trochę tak, no. Czym tutaj nas zaskoczą? Okej.
Wow.
Chłopie, ale tu musiało być takie klikane, wiesz o co chodzi?
You stupid.
You stupid.
Yeah. Chłop w szoku generalnie, nie wiem, co się stało.
Nie wiem, co się...
Co jest? Co? Co? Ej, bez kitu łódka tak zadziała, stary, jak nie woda. Ej, mocno, mocno.
Trzeba dwa razy kliknąć.
No ta, no ta, no. Żeby wyjść i wejść jakby, nie?
No.
That's not a golden apple. I'm actually so sad.
O. Oho, ale go wydupi.
Ej, ale patrz, ma dziwną teksturę z raperów.
No, ale w ogóle ma jakieś dziwne teksturki. Co jest? Co jest?
Aha. Ty
Nie gadaj, nie gadaj. Co tu się wydarzyło w ogóle?
Nope.
Co? Ej, przeszedł przez drzwi w ogóle, co jest?
Aż nie wyrenderowałem tego, stary.
Ej, No, to było mocne.
Wait, wait, guys, guys, lore is being made.
Oho.
And on the fifth day, it landed.
Co? O chłopie.
4 z jednego jajka, to jest możliwe?
Nie wiem, stary, pierwszy raz coś takiego widzę. A on nie rzucił tych jajek więcej, stary, na przykład?
Co?
Rzucił chyba tych jajek więcej niż jedno, tak mi się wydaje.
Paty wrzucił tak z itemki po prostu, żeby zakozaczyć, a jak ktoś creeper spawnował.
I wybuchł, stary, nie?
Yo, wait, I just saw something. Wait, someone clipped that. Did I see something over here?
Will respawn.
O co to było faktycznie?
Po chłop w ogóle ten.
What the? What the? What the? Nine.
Ej, no dobry seed trafił, bo to pewnie speedrun jakiś chyba, nie?
No.
Bro, I can't run away.
<laughs> Takie lagi, człowieku!
Please, let me play.
Co jest?
Go, please.
Czemu on takie...
Faktycznie.
Czemu takie lagi miał w ogóle? O co chodzi, ty?
No nie wiem, internet z drewna może.
What the
<laughs>
Co jest z jego włosami, stary?
Nie wiem. Pa, chłop kopie nederyt. Czemu on nie wykopał tego nederytu? Aha, bo on speedruna robi i nie mógłby tego, no tak, rzeczywiście. Co?
O, ale chciał być kozakiem, ale chciał być kozakiem.
Co jest?
Ej, znowu ten sam typ.
Pa, jedno serduszko.
Ej, on ma tutaj bicie swojego serca chyba.
Tak, no, ale się nie zmieniło, więc chyba nie ma bicia serca, Stary.
no.
Oj. Lipa. Co? O chłopie.
Światełko.
Mocno.
Spike, eat it! Eat it! Eat it! Eat it! Eat it! Eat it! Eat it!
Co jest? Co tu się dzieje?
Now he's got.
Chłop go zmasakrował po prostu, stary. Pa, pa, pa! Pa, ty co? Co? Pa! O kurde! Ej, to było naprawdę mocne. To było serio mocne.
Skubana, jakby Raczej by mi też działał scroll w myszce, to też bym takie rzeczy robił.
No, a nie działa ci scroll w myszce?
<laughs> Nie, dlatego właśnie.
Zostawcie łapkę w górę dla scrolla Doknesa.
Jestem takim noobem.
I am unbelievably done. How are you gonna tell me I find diamonds before iron? Yeah, just kill me. Just end it. End it all. I don't want to be here anymore. I quit this game. This game sucks.
Just gotta place down my
O jeb, ty był na hardcore, się porzucał z diamenty przed Ironem i się...
Pa! Ile nederytu w ogóle? Co jest? Ej, coś tu się odwali na bank krzywego, stary, nie?
Sweet.
A nie, myślałem, że... Co jest? Co jest? Jak zbagował w ogóle, ty? Co jest?
LOL! Yo! Yeah, let's go! Quick dropped!
Co jest?
To była mocna rzecz.
No.
All part of my master plan.
When you get lucky but still mess up.
Oh, calculated.
Wow.
Oh my, calculated.
O, już nie za dobrze. O, już nie za dobrze. Oj, oj, oj. Oj, oj, oj.
Gość zapewny siebie.
Am I gonna hit him?
Uwaga. Co jest? Ty!
Wtepał się na
Ale ogarnął w ogóle, ty. O, diamonds. Oh yeah. Wpadłem do lawy. Co? Ja, najgorzej, stary, nie? Najgorzej.
To było mocne.
Oj, mocno. I cyk.
Uh-oh.
Ale on dostał obrażenia, ten gast od perły?
Stary, nie, a dlaczego on się tepa na któryś raz już na gasta?
Nie wiem, stary. O nie, najgorzej, stary miał do wody trafić.
No, niepotrzebnie do przodu trzymał.
<laughs> Co to było? Ej, to było trochę dziwne.
To było mocne, no.
No, to było mocno dziwne. Zginął o kaktusa, Na hardkorze.
Ta, no. Skoczył na hardkusa sam.
Yeah.
Floating. E-boy, I just want to get you up here.
Nope.
Co jest?
Bo on go trzymał.
No. I spadł, stary.
Albo się udusił.
Albo się udusił. Wow.
Oh my god.
Jeszcze na hardkorze.
When you get overconfident.
Nope.
Once again, I'm a gamer. I am a gamer.
Co jest? <laughs> Yeah. Mm. Co jest? Pa, jeszcze blok zdążył postawić. Ej, mocno. PogChamp, o tak.
Ej, ja też sobie oglądam to coraz bardziej mi się w Skywars brać, bo jakieś to łatwe się wydaje.
Ej, no, ej, wydaje się, że zrobienie place'ów tam.
Tylko sobie muszę sobie najpierw myszkę kupić.
No, kup sobie myszkę i pogramy, stary.
Z działającym scrollem.
<laughs> Skywarsy i Bedwarsy, same place'y są, nie?
Patrz, widziałeś to?
No, widziałem. Stary, mocno. Co jest?
Oh my god!
Czemu on się tak wystraszył?
Nie wiem.
Ej, co jest?
Chyba donate był z dźwiękiem Creepera, on był w magazynie.
Aha, w ten
What?
Oho, nowe wiadro, tym razem na śnieg.
I feel like what you wear as well sometimes depends on how you sit too, and how it looks. Like, you sit pretty casually.
Surprise!
Co jest?
Ej, ale ten dźwięk jest straszny, nawet w mapach horror te dźwięki są takie.
Jesus Christ!
When you get lucky but mess it up.
Co się... Co jest?
Oh my god, my RNG!
Taki dziwny teksturpak, nie?
Pa. On zginie.
And blazes! Oh my...
Co? Ej, ale chyba każdy tak miał, że kiedyś spadł w netherze, stary.
No stary.
bo była jedna ta jedyna dziurka, w którą po prostu wpadłeś. Co jest? Co jest?
O lol.
Mocne to było. Więc słuchajcie, to by było na tyle w dzisiejszym filmie. Mam nadzieję, że wam się podobał. Jeżeli tak, zostawiajcie łapy w górę. Jeżeli chcielibyście więcej tego typu filmów, to po prostu piszcie komentarze. Czy chcesz, doknes, coś dopowiedzieć na koniec? Jak ci się podobały dzisiejsze filmy?
Zdałem sobie sprawę, że mam niedziałający scroll w myszce.
No, więc takim akcentem kończymy. Trzymajcie się, widzimy się już jutro. Elo!